Słuchajcie, startujemy właśnie na Rachowiec. Za nami ekipa. Trochę bardziej wypoczęci z przodu, trochę mniej z tyłu. Jakoś to idzie. A przed, obok mnie jest kolega, który już z nami często bywał na imprezie. Jak masz na imię?
Ja, tak.
<laughs>
Robert.
Robert. Robert przyjechał do nas z Tychów.
Z Tychów.
Co powiesz, Robercie, o takiej inicjatywie?
Bardzo mi się podoba. Podoba mi się, że ktoś właśnie organizuje, tak jak ty, Paweł. Zbiera takich fajnych ludzi, żeby było fajnie. No, na takich wyprawach.
I ostatnie pytanie, czy polecisz takie wyjście lub inne jakimś swoim znajomym z Tychów?
Oczywiście. Po, polecę i już poleciłem nawet kilku osobom takie wyjście, którym się nawet podobało.
No i super, no to dziękuję Ci bardzo za tą krótką e, recenzję. Słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy już troszkę dalej.
No witam.
Robert dodał tempa,
Teraz my musimy gonić.
a my mamy tutaj Magdalenę.
Witam, witam serdecznie.
E, I Magdalena jest z nami bodajże drugi raz.
Pierwszy na Rachoniu, ale z ekipą już drugi.
Drugi. Okej, no dlaczego akurat nasza grupa?
O matko, strasznie ciężkie pytania, ale myślę, że dobra atmosfera, fajna okolica, fajny organizator przede wszystkim, który gdzieś tam dopina e, wszystko na guziczek. No i możliwość poznania fajnych ludzi, no i spędzenia wolnego czasu. Chyba dlatego. No i kiełbaska na końcu, grill, ognisko.
Kiełbaska, jak najbardziej będzie kiełbaska i musimy fajnego grilla rozpalić. Ale to już,
Słyszałam, że ponoć będą tańce, więc też spoko opcja.
to już na górze więcej informacji. E, zapytam ostatnie pytanie. Czy wybierasz się na kolejny wyjazd?
Pytanie numer trzy. No oczywiście, dopiero żeśmy zaczęli podróż, ale myślę, że jak najbardziej.
Jeszcze nie wyszliśmy na górę. <laughs>
No właśnie, ale myślę, że tak, że jestem na tak i każdy kolejny wyjazd też jestem na tak.
Super, zatem do zobaczenia następnym razem.
No ciao.
Idziemy właśnie do Dominiki. Dominika się teraz rozbiera.
Dzień dobry.
E, Dominika, powiedz, co cenisz w grupie Południe?
Co sądzę? No i już działa.
Co cenisz, nie co sądzisz?
A co cenię? Co cenię w grupie Południe? Dobre pomysły na różne wyjazdy, integrację. Jest zawsze wesoło, jest miła atmosfera, jest dużo ludzi. No i myślę, że taką już fajną...
I ciężko pod górkę.
Ciężko pod górkę, ale to jest taka tego typu wycieczka. Myślę, że już stworzymy taką fajną społeczność i żeby się
Daleko jeszcze?
Zdrówko.
rozkręcała.
Myślę, że już stworzyliśmy.
Tak jest.
E, za chwilę minie cztery lata, jak jesteśmy w sumie w tym otoczeniu. No, liczymy na więcej takich imprez i więcej, większą frekwencję.
Lecimy na więcej, zapraszamy.
Ale jest fajnie, jest dobrze.
Jest fajnie.
Dzięki serdeczne.
Proszę.
E, słuchajcie, idziemy dalej stromym podejściem, a obok mnie już legendarna Ala.
Jaka legendarna, kurwa, tutaj zamierzę.
Legendarna Ala.
Dobrze, że nie powiedziałeś, że kuźwa z, z wieki epokowej.
Ala. Ala, skąd do nas przyjechałaś?
Z daleka ja przyjechałam, ja przyjechałam bardzo daleko, a nawet nie wiecie skąd.
Nie powiesz, dobra, no z daleka, z daleka, niech będziesz z daleka.
Kto ma mnie znać, to i tak wie, skąd przyjechałam.
Będziesz na czołówce naszego materiału jako jeden, jako niezależna.
Jako, jako, właśnie, jako niezależna właśnie, tak super.
Co ci się najbardziej podoba w tej grupie?
Podoba mi się? Tylko szkoda, że nie ma wszystkich. Ale tak mi się podoba, że, że mogę się z wami spotkać.
No i elegancko, to jest najważniejsze spotkania. Nie siedzieć w domu, nie?
No dokładnie.
Pogoda się nam udała, a deszcz padał i ludzie pouciekali.
A, bo się wszystkiego boją. Nie to co my.
No widzisz, no to elegancko.
Nawet, nawet po imprezach wieczornych, nie?
Dokładnie, ludzie tutaj nocy nie przespali, przyszli. No nic, dziękuję ci bardzo za te krótkie słowa.
No hej.
Doganiamy kolejną osobę.
Obok mnie, kurczę, zapomniałem imienia.
Cześć. Justyna.
Justyna, miło mi poznać.
Miło.
Justyna, jak bardzo daleko tu przyjechałaś?
Ze Szczecina.
Ze Szczecina, poważnie?
Tak, pół roku, rok temu niecały. Do Katowic.
I do Katowic, ale to się przeprowadziłaś do Katowic, tak?
Tak. Tak.
I skąd wiesz o tej grupie?
E, na święta mi się wyświetliła.
Sama, o kurczę.
<laughs>
Czyli sama się grupa wyświetliła i sama przyszłaś.
Tak, na święta.
Nie masz tu żadnych znajomych.
Tak. Nie, totalnie.
Czyli jesteś tu... O, to muszą być chrzciny dzisiaj.
Tak.
To ja może nie będę pytał, jak ci się podoba, bo ciężko ci ocenić jeszcze o tej porze.
Tak, zdecydowanie.
Ale może, może na koniec już dnia coś więcej nam o tym powiesz, co myślisz. Nie wiem, czy to będzie prawda, czy nie, ale zawsze warto zapytać.
Na pewno.
To miło cię poznać i życzę udanego wypadu.
Dzięki.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Janusz Niepokorny.
Ja już, ja już normalnie płuca wypluwam.
Janusz, powiedz mi, jak często chodzisz w góry?
Ostatnio byłem w lutym w górach, ale często zjeżdżam po górach.
Zjeżdżasz?
Zjeżdżam, latam.
Rowerem i paralotnią.
To jest. Zjeżdżam na snowboardzie, nie jeżdżę na rowerze, nie umiem, nie umiem, Paweł.
Elegancko. Nie umiesz na rowerze. Ale w lecie na snowboardzie kiepsko.
Kurwa, coraz to zimy gorsze, kurwa, ciężko jest, kurwa. A dzisiaj jest zajebiście, kurwa.
Pięknie, nie?
No oczywiście. Pogoda wszystko nam dopisało. Co?
Na Śnieżce byłeś?
Nie doszłem, kurwa. Za bardzo się najebałem w piątek i w sobotę na tą śnieżkę.
Ej, bo ja to będę musiał wyciąć. <laughs> To jest grupa niepijąca. Co najbardziej cenisz w tej grupie, powiedz mi? Dla ludzi yy, na YouTubie, żeby widzieli.
<laughs> Ekipę, ekipa najważniejsza.
Ale Friza?
Oczywiście.
<laughs> Friza. Super, dzięki ci, Janusz, za wypowiedź.
Spoko.
Do następnego. Hello, hello, jesteśmy już troszeczkę wyżej.
Hello!
E, jakieś, nie wiem, dwieście metrów od podnóża.
Tak, tak.
Wyszliśmy. A obok mnie już legendarna Magdalena.
Jaka tam legendarna?
Magdalena jest bardzo legendarna, bo ona jest z Sosnowca.
Aha!
A tam trzeba mieć paszport.
Tak, tak. Ja już chodzę od, wiecie, trzydziestego szóstego, zanim się wojna zaczęła. Także naprawdę już znam tą trasę bardzo dobrze.
Dlaczego ta grupa? Akurat ta. Jest tyle innych do wyboru.
Dlaczego? No... Nie wiem, no tak po prostu poznałam tak wspaniałych ludzi na samym początku, którzy trafili prosto do mojego serca i w ogóle w moje takie jakieś takie poczucie estetyki, wspólne chodzenie po górach, ta pasja. No nas po prostu rozpaliła tak naprawdę, że do dzisiaj chcę z tymi ludźmi chodzić, tak? Więc myślę, że to jest taki główny powód, dla którego nadal w tej grupie <laughs> jestem.
Rozumiem, czyli zawsze ludzie, zawsze doborowe towarzystwo.
Numer jeden. Tak.
I zawsze coś w plecaczku.
Oj, tak, tak, proszę bardzo, plecaczek mam zacny. Duży.
Jest, widać, co się tam jakieś kapsle, jakieś kapsle wyszczeliły.
Jest, jest. Tak, tak, tak. Zawsze jest fajna zabawa, zawsze jest fajne ognisko. Oczywiście organizator e, wszystko dopina na ostatni guzik.
A dziękuję, dziękuję.
Także tutaj też jest zasługa organizatora oczywiście. Kto, co kusi po prostu atrakcyjnością, nawet dla mnie z osoby z Sosnowca. Wiecie, muszę mieć ten paszport, ale mimo wszystko...
Ale ja cię, ja cię zagnę, tu jest osoba z Szczecina.
Wow!
<laughs>
Nie, ale przyjechała do Katowic, proszę pana.
Rozrastamy się!
No ja nie wiem, ja nie wiem. <laughs> Ale jest ze Szczecina.
Trafiła ze Szczecina wprost do naszej grupy.
Ale jest ze Szczecina. To dziękuję ci, Magdaleno, za wywiad, jakże to obszerny.
Dziękuję również i czekam na dalsze podróżowanie z grupą singli po górskich szlakach i nie tylko.
I z tobą, Pawle.
Może teraz góry stołowe.
Oj, może.
Tak na morskie oko, jak mi obiecali rodzice koszulkę sportową piłkarską za dziecka. Już jak darłem z buta do góry?
Ale dostałeś tę koszulkę chociaż?
No oczywiście. A jak się, a jak się plułem o nią?
Jak rano głowa bolała.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bo oszalałeś.
I jesteśmy obok Eli. Ela, Ela nie lubi wielbicieli, ale,
Dzień dobry.
No właśnie, te badania muszę Magda zrobić.
ale jesteśmy obok Eli, która nam dzisiaj opowie, skąd się tu znalazła i dlaczego.
Trzeba.
No, zobaczyłam taką grupę i postanowiłam wstąpić.
Nie, to on Derce mówiłem, że mu lekarz y, zabronił palenia papierosów
A zobaczyłam na,
Można spędzić fajnie czas.
i picia alkoholu.
na Facebooku, łapie cię trema, prawda, przed kamerą?
Nie rzuci?
Nie,
Nie?
Ja się nie miałem tych badań.
nie, aż tak nie.
No to dobrze.
Zdrówko.
Zdrówko.
Ty,
To powiedz, powiedz
To lepiej Janusz nie rób, bo
e, dzwoniłem.
takie, bo jesteś już na grupie
rozczarujesz się.
E, znaczy, wiesz co, nie
dwa lata albo trzy, dwa lata.
Tak.
boję się, bo ja się kurwa całe życie dobrze czuję.
I co y, cię zainspirowało, żeby dalej tu przyjść?
To jest podstawa, nie? Wiesz, psychicznie.
Ludzie, przede wszystkim ludzie. Poznałam y, super ludzi, super znajomości, które się utrzymują no do teraz.
Znaczy, psychicznie, psychicznie i fizycznie dobrze się czuję, całe życie.
To myślę, że będziesz miał cholesterol, nerki,
Od roku, więc no generalnie super sprawa.
Nie, ale
wątróbka dalej trafi chyba dobrze, nie?
No i elegancko.
<laughs> Wiesz, póki jest git, nie?
I rozumiem, że będziesz kontynuować tą tradycję.
Tak, za rok też tu będę.
w tygodniu się nawet piwa nie napiję.
<laughs> Okej. Dobra, dzięki Ela, nie męczę cię więcej. Jak się podoba grupa?
Ja w tygodniu nie robię nic.
Sporo, to spoko.
Spoko, będzie coś z tego?
Spoko, loko, będzie.
No, jeżdżę tylko na basen, na sanu.
Będziesz wpadał?
Proszę?
Będziesz jeszcze wpadał?
Nie, u mnie będzie chyba lepiej.
Na grupkę.
No, bo ja tak.
Tak, tak, oczywiście.
No i elegancko, i to mi się podoba.
Tak, zrozumiałe.
A co widzisz takiego fajnego w tej grupie?
No wszystko, jest wszystko w porządku.
Dla mnie to jest w ogóle, wiesz, coś innego. Bania,
Wszystko w porządku.
Ludzie są w porządku i mi pomagają.
góry, kurde, no i no, zupełnie inny klimat, nie?
Pomagają ci.
Tak, pomagają.
Antek ci pomaga, no to rewelacyjnie. A kto ci najbardziej pomaga?
Tak jak jestem, no co, co.
Najbardziej Magda.
Piję, ja to też nie, co ty, no.
Magda, ale Magda to rodzina.
Ja ostatnio
Tak, Magda rodzina, tak.
Ja tak, wiesz, sporadycznie, naprawdę.
No, no to jak, z rodziną to, no to faktycznie trzeba się
A jak już piję,
A rodzinę mam trochę, można ogólnie
trzymać, tak?
piję, nie? Wiesz co? Nie, ja potrafię żyć bez piwa, naprawdę.
można powiedzieć, mam porozrzucaną trochę po świecie.
Aha, to gdzie masz jeszcze rodzinę?
Ja nie rozumiem ludzi, którzy piją w domu piwo, bo ja generalnie nigdy bym nie piła, bo ja w domu po prostu porobić swoje rzeczy,
Ja jestem tam napłuchany z półgorolem jest, tak. Krojcok, typem Krojcok.
Z Zakopanego?
poprasować, coś tam, wiesz o co chodzi, tam swoje babskie rzeczy.
E, nie, nie, Zakopany, nie, nie Zakopany.
A
E, Kujawy, Kujawiaki,
no, ale wiadomo, nie, że wiesz, ja mam w
Kujawy, a,
Kujawiaki, Kujawiaki,
tygodniu
okej, okej.
Ślązacy, Półgorole.
które muszę zrobić, praca i tak dalej, a w weekend mogę się tak naprawdę raz na ruski rok, bo wiadomo, spędzam ten czas z dzieckiem, po prostu odchamić, nie?
Półgórole. I dlatego cię ciągnie w góry dalej, tak? No, no to elegancko.
I, i jest spoko, nie?
To by tak zostało.
Tak.
No dziękuję ci bardzo. Jarosław, Jarosław, ty też jesteś z nami już dłuższy czas, bo kojarzę. E, jak ci się tu podoba, co o tym myślisz?
Fajne widoki w ogóle są, fajne widoki. Superowe są widoki.
Widoki, no to jedno, ale, ale mówimy teraz tu coś stricte o wyjściach.
Ale kochamy się wszyscy, kochamy się wszyscy.
Ale poczekaj, bo teraz ja przeprowadzam z kimś innym.
Kochamy się wszyscy. Wszyscy się kochamy.
<laughs> Dobra, Jarek, powiedz kilka Słów to jak możesz o, o tym.
No.
No co ja mogę powiedzieć? Paweł jest zajebistym organizatorem i tyle.
No, no to dziękuję bardzo. A tak ludzie tu inni jeszcze, otoczenie, popatrz jakie, jakie masz tam towarzystwo.
No wiem.
Ludzie są w porządku.
Tu masz Elę, Artura.
No to dokładnie, no.
No.
Coś, co nie można.
Będziesz chodził, będziesz chodził, czy tak na razie sporadycznie?
Tak, ja jak najbardziej, no sporadycznie.
<laughs> Sporadycznie, ale, ale uczęszcza. Dobra, no dziękuję ci za dwa słowa. Słuchajcie, teraz przed wami nowa osoba, bo nie kojarzę, być może się mylę, ale jak nie, to zaraz mnie sprostuję.
Ewidentnie nowa.
Jest prawdopodobnie pierwszy raz, tak?
Zgadza się?
Jak masz na imię?
Rafał.
Rafał. Rafał. Rafał przyjechał do nas skąd?
No z Bystrej.
Z Bystrej. No to kawał drogi miał.
A tam, bez przesady.
Ale że jest dzisiaj z nami pierwszy raz, nie powiem, nie zapytam Rafała, jak było, a zapytam, jak jest.
E, ma być cenzuralnie czy naturalnie?
<laughs> Naturalnie to wszystko idzie na YouTube'a, to, to nie, to
A, na YouTube'a, no.
Oni się tym zajmą, tą cenzurą.
oni tam opikają.
No. Dokładnie, wypikają, także krótko mówiąc jest zajebiście, no.
<laughs>
Wymagająca jak na początek traska, ale spoko, po, nie, po nieprzespanej nocce ewidentnie, ale jest, jest mega.
Naprawdę?
Tak, kolega tutaj spał dwie godziny, może nie.
No, z dwie godziny.
A to rozumiem, że praca w nocy, tak?
Dokładnie. Od razu mogę polecić OK Taxi.
Okej. A.
No i jeszcze co? I jeszcze co?
Wiecie co?
No,
A,
Jeszcze kogoś tu przywiózł.
ubezpieczenia!
tak, i swoje ubezpieczenia, no jakby nie było, no mogę.
Jeszcze kogoś tu przywiózł. <laughs>
Znaczy nie, no w sumie nie, nikogo więcej
W sumie nie.
Kurczę, no dobra, dobra. No to liczymy na to, że będziesz z nami jeszcze częściej chodził na te spotkania różnego rodzaju.
jest bardzo prawdopodobne.
Także dzięki ci za te krótkie dwa słowa.
Nie ma sprawy, polecam się na przyszłość.
I widzimy się następnym razem na pewno.
Eee,
Siema.
Ze mną jest Anna. Anna lubi piwo.
E, nie, bo ja piję drinka, piwo jest czyjeś inne. Kogoś innego.
Ojej, no to patrzcie, jak się pomyliłem. Ania, ty jesteś bardzo długo z nami. Dlaczego? Co cię tu jeszcze trzyma?
Nie, nie wiem, nie, nie wiem, co ja tu robię.
<laughs>
Nie, no, wypady, nie?
Wypady. Wolisz górskie wypady czy miejskie wypady?
Dawno w górach nie byłam, nie wiem, jak się to skończy.
Ja już jestem na tylu filmikach, że już
Jestem pierwszy raz od dwóch lat. Ale nie, w sumie chciałam wrócić do gór, więc spoko.
Czyli jednak góry. Ale takie mniejsze górki, bo Tatry to nie bardzo, nie?
Mniejsze, mniejsze. Absolutnie nie wysokie góry. To nie mój rejon.
Okej, jakbyś chciała zachęcić innych os- inne osoby, które jeszcze z nami e, nie były na wydarzeniach, wahają się, co byś im powiedziała?
Zapraszamy do wesołej ekipy.
No i tego się trzymajmy. Także słuchajcie, nie byliście jeszcze z nami, musicie koniecznie e, z nami się przejść. Teraz Dominika. Dominika jest z nami bodajże drugi raz, ale na wycieczce pierwszy.
Tak. Dokładnie.
W związku z tym chciałbym się coś dowiedzieć więcej do naszych radiosłuchaczy, <laughs> żeby też było więcej informacji i o sobie, i o wycieczce.
O sobie czy o wycieczce?
Może zacznijmy o, o wycieczce, a przejdziemy do twoich prywatnych yy, spraw.
Okej. Okay. Spraw. <laughs> Dobrze.
<laughs> Trudnych spraw?
Wycieczka jest super. Podejście rewelacyjnie łagodne. Naprawdę wybrałabym się jeszcze raz. No jest super klimat. Jest ognicho. Będzie Belgijka. Lubię tańczyć Belgijkę, więc już nie mogę się doczekać. A prywatnie pochodzę z Krakowa. Przeniosłam się tutaj. Jestem tutaj już od trzech lat. Bardzo mi się tu podoba. Nie ma korków, jest świeże powietrze. Co ja jeszcze mogę więcej powiedzieć? Góry, także jestem bardzo zadowolona.
Czyli dla gór przeprowadziłeś się do Bielska Białej, tak?
Tak, niech tak będzie. <laughs>
Okej, okej, dobra.
Niech tak będzie, dokładnie, no.
Dobrze, nie, to nie będę wnikał dalej, okej.
Mhm.
E, teraz powiedz mi, jak długo już jesteś w Bielsku?
No, ponad trzy lata.
Ponad trzy lata, okej. E, a co ci się nie podobało w Krakowie?
No, spaliny, czyli smog, zabetonowanie, korki niesamowite, niesłychane. No i chyba tyle, bo oprócz tego to jest przepiękne miasto, polecam każdemu odwiedzić.
No właśnie, ludzie raczej by nie zamienili się z Krakowa na Bielsko, wręcz odwrotnie, niektórzy wyjeżdżają z Bielska do Krakowa. E,
Znaczy to, to raczej tak słoiki, nie? Ale ludzie, którzy już gdzieś tam po jakimś czasie...
a słoiki, no ja słyszałem w Warszawie, że do Warszawy słoiki jadą, a nie do Krakowa.
Ale nie, no do każdego większego miasta, nie? Tak mi się wydaje, że to dotyczy już każdego większego miasta. No a raczej Kraków się do niego zalicza. E, raczej po jakimś czasie ludzie trochę mają dość tego takiego miejskiego życia i niektórzy
Z tym oświadczeniem to było przepiękne.
Mhm.
naprawdę wyprowadzają się na wieś i rzeczywiście tam e, budują na przykład dom. Więc jakby ja trochę miałam tego przesyt i byłam ucieszona, bo bardzo się tutaj dobrze odnalazłam.
No tak, to prawda.
Okej, co byś powiedziała osobom, które nie znają naszej grupy i zastanawiają się, czy podejść, czy przyjść, czy gdzieś tam się zaangażować jakieś aktywnie w te wyjazdy?
Powiedziałabym, że nie ma się nad czym zastanawiać, tylko trzeba, do, trzeba po prostu dołączyć, trzeba się na początku przełamać, a później to już będzie z górki. Są bardzo fajni ludzie, jest super atmosfera, więc polecam.
Winogronko chcesz?
No i tym oto zakończmy. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
To nie jest takie trudne, tylko do cztery do przodu,
Ale nie musisz umieć, chodź, bawimy się.
Ale cztery do przodu.
Patrz rytm, rzeczywiście i kółko.
Następna.
Tyłem, tyłem, Paweł!
Paweł.
Nie no, Paweł zjechał. Albo ja?
No.
Matko jedyno, co tu się dzieje?
Jest jakie to męczące.
Strasznie. Następne. Dobra, te pierwsze kroki już łapię, nie?
Teraz do przodu.
Brawo! Co się stało? Idziemy! Dobra.
A, dobra.
To jest jakiś ten
Już?